Siemanko, uszanowanko, z tej strony Łukasz and welcome back to Beholder Conductor. Dokładnie, moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj po raz kolejny do naszego e, przystojnego i zajebistego konduktora, który tylko kabluje, podjebuje i wszystko niszczy wokół. Moi drodzy, w poprzednim odcinku udało nam się dostać e, awans i e, awansowaliśmy do e, pierwszej klasy, także how nice, how nice. Mamy sporo rzeczy i sporo questów do ogarnięcia. Zobaczmy to. Mamy dostać awans, na to mamy jeszcze trzy dni. Mamy dwadzieścia tysięcy autorytetów, mamy prawie dwa dni. E, Limity ministerstwa to wiecie, o co chodzi, że muszę jeszcze dwie osoby podkablować i się ich pozbyć. E, Kota się też muszę pozbyć, ale tego nie chcę robić. Kontrabanda to nie. Cewka cały czas, list aktywistki, lekarstwo. To mogę już to zrobić, bo w poprzednim odcinku od naszego nocnego handlarza kupiłem jakieś leki, także how nice. I muszę ogarnąć tych rozrabiaków e, z pomocą e, albo e, ślicznotki, albo ich podkablować trzy razy, każdego z osobna, to by było po prostu e, mistrzostwo świata, jakby mi się to udało, ale tego chyba nie będę robił, bo to zbyt długo będzie trwało. E, I karma dla kota znowu, nie? Także ja już po prostu nie przedłużam. E, ten dziwny typiarz ma do mnie e, coś, e, w lewo czy w prawo? E, ale słucham, że co, typie? E, nie pamiętam, w którą stronę przekręcić klucz, by otworzyć jedne drzwi i zamknąć drugie. No dziwny ten typiarz, naprawdę. Ale gdzie jest ta moja ślicznotka? Czy ona już wysiadła? No nie gadaj, że ona wysiadła. Nie, przepraszam, nie. Nie, no je, nie, no jest, ale gdzie ona jest? Yy, tutaj jej nie ma. Ten typiarz ma coś dla mnie. No nie wiem, gdzie ona się podziała, ale ten ma coś dla nas, także ja pójdę sobie zobaczyć może na początek tego odcinka, co pan Tobias Milik e, ma. O, zaproponuj leki. E, czy ten lek się nada? Tak, dziękuję. Dobra, okej, to ogarnięte. I teraz z panem Tobiasem porozmawiamy. Tak. E, potrzeba wam czegoś? Ruszam na niebezpieczną wyprawę, ale spieprzyłem się. Spieszyłem, przepraszam, i pomyliłem plecaki. E, jak mogę pomóc? W plecaku, który zostawiłem, był mój zestaw przetrwania, więc muszę spakować nowy. E, nie sądzę, że znajdę coś takiego w pociągu. Oczywiście, że nie. Będziemy improwizować. W naszym kraju wszystko można dostać po kawałku, nie martw się. Potrzebuję igłę, nić, zapalniczkę i puszkę jedzenia. O Boże, kurka wodna, aż tyle? Trudne zadanie, ale spróbuję. Dobra, e, rozmawiaj. Znalazłem coś do pana zestawu. E, dobra, mamy nić. E, super, dawaj. Okej, dobra, mamy nić, e, ale jeszcze mam trochę nici. I co ty jeszcze potrzebujesz? E, ale tutaj mamy jeszcze typiarza, który nie może wejść. A czemu on jest biały?
Jak wszystkie postacie są innego koloru. A gdzie jest ta moja e, ślicznotka? Bo chętnie e, z nią bym chciał tutaj, wiecie, ten teges, nie? Ale może jeszcze spróbuję porozmawiać ze stróżami prawa. Może mi e, coś powiedzą, ale póki co pociąg się zatrzymuje, także... E, Razlog, okej, dobra. E, pan e, Keller, dzień dobry. Dobra, co ja muszę zrobić? Co ja muszę kupić? E, ulotka, list, e, puszka jedzenia on chciał, nie? Karma dla kota, nić. Dobra, ty tu nic ciekawego nie masz. E, a w moim tym zestawiku e, gazeta, grzebień, szczoteczka, tubka pasty, o, igła i naparstek, how nice, puszka jedzenia, stare skarpety, nie wiem, czy będą mi potrzebne, ale okej, dobra. E, to mamy kilka e, przedmiociksów do ogarnięcia. Zestaw do szycia, zapalniczka. Zapalniczka, ktoś miał zapalniczkę. E, ten sobie idzie. No gdzie jest ta typiara, no? E, jest tutaj? No nie ma jej, no. Dobra, ten znowu coś ode mnie potrzebuje. E, halo, dzień dobry. E, niesamowite. Co? Jak wiele może się zmienić po rozmowie z kobietą? E, o czym ty, kurka wodna, do cholery mówisz? Ja nic nie mówiłem. No nie, no naprawdę ewidentnie typiarz jest z innej galaktyki, tak mi się wydaje. Ale e, pani Frida Carr, bileciki poproszę. Frida Carr, wagon siódmy, przedział piąty, miejsce trzeci, Razlog do Kamsk. Tu się wszystko zgadza i od razu masz coś e, dla mnie. E, czy czegoś pani potrzebuje? Dobry człowieku, czy można się tutaj napić wódki? E, wódki? Tak. Postaram się przynieść, jeśli obieca pani nie robić zamieszania. Bez obaw, potrzebuję jej wyłącznie do celów leczniczych. Dobra, daję jej wódkę. E, proszę bardzo, prosiła pani. Dziękuję, życie mi pan ratuje. E, zapytałem, dlaczego potrzebuje. O, powiedziała pani, że potrzebuje wódki do celów leczniczych, ale czy alkohol nie szkodzi zdrowiu? Oczywiście, ale promieniowanie szkodzi bardziej. Promieniowanie, tak? Tak, dobry człowiek. Promieniowanie jest czymś, z czym muszę się zmagać. Nie ma się co spinać. Jestem naukowczynią, fizykiem jądrowym. Przepraszam, <laughs> zmieniłem trochę głos, ale tak będzie pasował do niej. E, jak ta sławna naukowczyni? E, jak ta? Chyba nie jest aż tak sławna, skoro zapomniałeś, jak się nazywa. Ale pewnie chodzi ci o Ingę Birkenfield. E, właśnie tak. Ależ oczywiście, skoro nie mamy innych spraw sławnych kobiet naukowców. Czy wódka pomaga na promieniowanie? <laughs> Winston, ty po prostu inteligencie. Nie wiedziałeś? E, teraz wiem. Zapytaj, nad czym pracuje. Nad czym pani pracuje? Nie mogę powiedzieć, to tajemnica handlowa Hempronu. E, rozumiem, ale w każdym kraju e, E, w kraju, radio w kraju jest o tym głośno. Chodzi o broń jądrową. Ja czego nie powiedziałem? E, zapytaj ją o fizykę jądrową. No wypytamy typiarę, co wie, może nam powie. No jesteśmy tak mili, że daliśmy jej wódkę, to może nam coś zdradzi rąbka tej tajemnicy. E, nigdy nie mogłem pojąć, jak w małym atomie może być tyle energii. Mam ci zrobić przyspieszony kurs fizyki jądrowej? Raczej nie mam na to czasu. Szkoda, lubię o tym opowiadać. Nie, dobra, to ja chcę streścić. Może mi pani to streścić? No, zupełnie jak mój szef. Dla mnie też mógł kupić bilet pierwszej klasy z Knera. No dobrze, czy w szkole uczyłeś się o zasadzie równoważności masy i energii? Tak, uczyłem się, tak, pamiętam coś takiego. Zatem podam ci najkrótsze możliwe podsumowanie. Eksplozja detonatora spręża materiał jądrowy do gęstości krytycznej i rozpoczyna łańcuchową reakcję fragmentacji. Uzyskana masa będzie nieco niższa od pierwotnej. Tracona masa jest tym, co zamienia się w energię pomnożoną przez kwadrat prędkości światła. Stąd tak ogromne wartości. Co pani mówiła o detonatorze? Bomba atomowa nam nie wybuchnie od iskry, dobry człowieku. Potrzebny jest poważniejszy zapalnik. Zwykła bomba, mówiąc prościej. E, rozumiem, dziękuję. Zapytaj o jej o, o pracę. Więc y, robi pani takie bomby i zapalniki w pracy? Nie, ja ich osobiście nie robię. Natomiast opracowuję ich projekt tak, żeby były łatwe w użyciu. Tak, aby nawet... Przepraszam. Ludzie, którzy są kompletnymi ignorantami w dziedzinie nauki, jak mój szef lub jakiś generał, mogli je uruchamiać lub wyłączać. Ale nawet ja nie mogę całkowicie uniknąć kontaktu z promieniowaniem, dlatego nie poradzimy sobie bez wódki. Zapytaj, jak łatwo jest obsługiwać bombę atomową. Chce pani powiedzieć, że nawet ktoś taki jak ja poradziłby sobie z nowoczesną bombą atomową? Oczywiście, pod warunkiem, że masz klucz do jej zapalniczka. Zapalnika. Każde kliknięcie w lewo wydłuża czas na liczniku o pół godziny. Po ustawieniu licznika wystarczy nacisnąć czerwony przycisk, aby rozpocząć odliczanie. Aby zresetować. To jest ważne. Licznik i unieszkodliwić bombę wystarczy przekręcić klucz w prawo. W prawo! Wtedy bomba nie wybuchnie, nawet jeśli uderzysz przycisk młotkiem. E, brzmi nieskomplikowanie. Do tego dążymy. Okej, dobra. Myślę, że ta informacja się może mi przydać, e, bo podejrzewam, że... No gdzie jest ta kurde typiara? Ona w ogóle tu jest? No jest ślicznotka. Gdzie ona jest w ogóle? Nie mogę jej po prostu znaleźć. Może jest gdzieś w pierwszej klasie, ale mogę się mylić. Dobra. Eee... Dobra, ten nic nie chce. Dobra, ten też nic nie chce. Eee... Zestaw przetrwania. A, karmę dla kota. Muszę nakarmić koteła. Dobra. Okej, okay, bo mi... E... Dobra, miał. Nakarm kota. How nice. Dobra, wy, e, odejdź. E, dobra, cyk. E, w porządku.
Kto jest w łazience? Czy nasza ślicznotka? Nie, ten tutaj typiarz, ten tutaj sobie stoi. Wyrzuć rozrabiaków. A co oni tutaj nielegalnego robią? E, pewnie piją, e, palą. Nie, dobra, nic takiego nie robią e, za bardzo. A w dwójce, no gdzie jest, kurde, ta moja ślicznotka? Czy ona gdzieś poszła do wagonu pierwszej klasy? Czy co? Bo naprawdę e, nie mam pojęcia. O, tutaj mamy, kurde, Warner Berzins. O, do tego typiarza mam e, dać list chyba, nie? O, przekaż kopertę. E, Werner Berkins, e, ktoś mnie poprosił o przekazanie panu tej koperty. No, to mi ją daj. E, proszę. No, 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 co my tu mamy? Jakie to wzruszające. Kto ci to dał? E, pasażerka z wagonu trzeciej klasy. Martwi się, że jakaś gazeta zostanie zamknięta z powodu dochodzenia w sprawie emisji z jakiejś fabryki. Chodzi jej o Czemfron? Szczęśliwym zbiegiem okoliczności właściciel tej fabryki jedzie z nami. <laughs> Jest tam, w cylindrze i z laską. O, czyli to jest ten. E, wiesz co? Zabierz ten list do niego. Pośmiejemy się. <laughs> No dobra, to od razu idziemy do pana Henry'ego Colta, czy Walta, czy jak mu tam. Czego chcesz? Przekaż list. Poproszono mnie o przekazanie listu. Zobaczmy. Co? Co to jest? Czy to szantaż? Tysiąc A P? Naprawdę? Jestem tylko posłańcem. Dobra, mam pomysł. E, ta kobieta myśli, że jej szmatławiec został zamknięty z powodu mojego embronu, racja? Podobno pociągnąłem za kilka sznurków, żeby go zamknąć. E, racja? Szczerze mówiąc nie znam szczegółów, ja tylko przekazałem list. Dobrze, obiecuję, że wycofam wszystkie skargi przeciwko tej gazecie. Pod warunkiem, że coś złego stanie się temu Berzinsowi. E, bo ten człowiek, z którym ostatnio rozmawiałeś, adresat listu tej kobiety. Jak na przykład? Cokolwiek, wybarek, aresztowanie, rusz głową. No dobra, straciłem tysiąc autorytetów przez typiarza. No kurka wodna, co macie? My? My mamy wszystko. Dobra, e, tytoń nie chcę, krajowa lemoniada nie chcę, ciasto nie chcę, wódki nie potrzebuję, coli zagranicznych też, kawa, whisky, wino, zielone jabłko, ryba. Dobra, czyli... A tu jest, kurde, ślicznotka. Halo, może mi pomożesz z tymi, e, z tymi e, wulgarnymi młodzieńcami, którzy się do nas przysiedli. E, możesz patrzeć, ale nie dotykaj. Chociaż może powinnam zrobić wyjątek dla pewnego konduktora. Nie, nie mogę nic zrobić, naprawdę? E, Okej, a mogę z tym... E, o, powiedz mu, że właściciel Hembronu poprosił cię, abyś się nim zajął. Dobra, lecimy tak. Prze- przekazałem ten list panu Coltowi, tak jak pan powiedział, a teraz on chce, żebym sprawił, żeby panu stało się coś złego. Co? Ojej, co ja mam zrobić? Mam kłopoty?
E, nie trzymaj mnie w napięciu, zrób to! Nie mam takiego zamiaru. W takim razie może sprawić, żeby jemu stało się coś złego, jeśli... O Boże, serio? To ja muszę wybrać między tym a tym i co będzie dla mnie wygodniejsze, tak? Potraktuj to jak stary zakład między nami. Możesz grać po obu stronach. Dlaczego ja? Lubię cię. <laughs> Dobra, jeżeli to zrobisz, podam ci prawdziwy powód zamknięcia gazety. Okej, dobra. Eee, pan Henry Colt coś mi powie, czego chcesz. Dobra, nie, e, skończ rozmowę. Ale czemu ta typiara nie chce mi pomóc? Może muszę coś jej dać albo coś? Nie wiem. Nie mam pojęcia zielonego. E, dobra. E, tutaj mamy co? E, tutaj oni mieszkają, tak? A, a jest ktoś tutaj? Nie. Tutaj nawet nie mogę wejść. E, tutaj też nie mogę wejść. Mam tylko dostęp do pierwszego i drugiego wago-, przedziału. Przepraszam, tutaj nikogo nie ma, ale tutaj też mam kilka e, rzeczy takich, wiecie, użytecznych, nie? Dobra, kto tam chciał e, jakieś przedmiocik? A, tego, temu muszę wyremontować te, te rzeczy. Dobra, to e, nie tu. E, kup przedmioty. Dobra, to zorganizujemy ci e, te przedmiociksy, żebyś mógł sobie w końcu normalnie jak człowiek z nami podróżować. Halo, dzień dobry, witam was serdecznie w moim pociągu. Mam nadzieję, że będziecie dobrze z nami jechać i nic wam się po drodze nie przydarzy złego, jak jakiś szantażyk albo coś. E, dobra, okej, lecimy. Dobra, dywanik jest, e, fotelik jest, portfelik znikł. Dobra, to na ścianę, dywan na ścianę, a co? Dobra, jeszcze mamy tutaj kubełek. Dobra, okej, to idziemy e, gościa skontrolować. Bilecik poproszę. E, Young Bae, wagon e, siódmy, przedział szósty, miejsce drugie, fue, e, tu jest źle. Dobra, i para leci, proszę bardzo, masz coś dla mnie? Nie, nie masz nic. O, czytałeś? To ja chętnie sobie to zapiszę. O, dlaczego pytasz? Miałem kogoś takiego jak ty. Przetrwała? Nie wiem. Mam nadzieję, że przetrwała. Tak, ja też. No dziwne, dobra, ale mamy, że on czyta gazety. Dobra, muszę się jakoś e, z tymi typiarzami e, rozmówić. Może spróbuję się do nich dostać i po prostu pogadam z nimi jeszcze. E, każ im, nie, to, to się źle może skończyć, bo dostanę pewnie kulkę. E, mogę im sprzedać narkotyki za tysiąc autorytetu, ale nawet nie mam e, tysiąca autorytetu. To nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu sobie porobić jakieś raporciki. Dobra, tutaj ko- E, kota nie mogę ten. A jeszcze co mnie intryguje, to chcę jeszcze się tutaj udać do Petera. Czy on mi coś powie? E, o, dowiedz się na temat Berzinsa i Colta. E, Peter, co wiesz na temat Berzinsa i Colta? Nie, no zgadnę. Jeden z nich zasugerował, <laughs> żebyś narobił drugiemu kłopotu. No jak ty mnie znasz, mordo? Obaj to zrobili. Nie daj się zwieść, są nietykalni. Obiecali sobie tą zapłatę. Może spróbować doprowadzić do aresztowania jednego z nich, ale to nie jest łatwe z pasażerami pierwszej klasy. Ale dlaczego? Sam pan żądawał... Dobra, to już słyszałem. Dobra, okej. Aresztowałem, dobra, cyk, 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 dobra, okej, to już wiem, ale coś jeszcze mogę zrobić? Nie, nie mogę nic więcej zrobić. E, dobra, ale kto się chciał e, ten zestaw do szycia, bo coś tam mam. E, tutaj coś się dzieje, czy nie? Ty, ty coś tam produkujesz, dobra, typiarzu. E, dobra, tutaj coś się dzieje. E, dobra, e, panie Franz, e, dobra, nic nie chcesz. Pani Frida, dobra, ona mi powiedziała o bombie, how nice, how nice, a ten pan e, nieprzyjemny, dobra, ten jest na nie. E, o, porozmawiaj o zestawie przetrwania, e, znalazłem coś, dobra, zestaw do szycia, super, dawaj. E, jedzenie w puszce, super, dawaj, <laughs> skończ rozmowę. I została nam zapalniczka, którą mogę podjebać. Dobra, ta nic nie chce. Dobra, do trzeciego wagoniku pójdziemy. Ten tutaj ze mną nie chce rozmawiać. Dobra, wagonik numer dwa. E, dobra, ta nic nie potrzebuje. Tutaj wiem, co mam robić i tutaj są ty, te typiarze. Dobra, nie pozostaje mi nic innego, jak złożyć kilka e, raporciksów. E, weźmiemy moją konsoletę. E, zapisz dowody charakteru. Dobra, o tej nic, nie mam nic, e, o tym e, tej też nie, tutaj też nie. O, tutaj mamy kilka rzeczy. Pani Jadwiga Stelmach, tak? E, Jadwiga Stelmach jedzie w wagonie siódmym w przedziale numer trzy i w miejsce numer jeden. Jedziesz z, z coś tam do ostro coś tam. E, dobra, i ty masz tak, pali i pijesz alkohol, e, wyślij. Dobra, zapisz dowody charakteru, tu nie mam o typie nic. E, o, ten bierze leki, pan Ratmir, tak? Ratmir, wagon siódmy, przedział trzeci, miejsce numer trzy z Gnesite. Gdzie to jest? Tu jedzie do Nikiticz. Nikiticz. Gdzie jest Nikiticz? E, tu, dobra. I bierzesz leki, wyślij. Dobra, e, raport wysłany. E, o, o aktywistce mogę też sobie coś zrobić. Aktywistka Rachel Clark, tak? Rachel Clark, e, wagon siódmy, przedział czwarty, miejsce trzecie.
E, Uln do Swedlow. Dobra, lecimy. Gdzie jest Swedlow? Gdzieś pod koniec. E, tu jest Swedlow i ty bierzesz leki. Proszę bardzo. E, I o tym typiarzu mam, że opowiada kawały, to też mogę cię podkablować. Obywatel Tobias Milik. E, Tobias Milik, wagon numer siedem, e, przedział numer cztery, miejsce cztery z Komlo do Agloe. Proszę bardzo i ty opowiadasz kawały, wyślij, proszę bardzo. E, a z wagonu piątego, o tym mam, tak, księgowy, tak, księgowy lub naukowiec, to mogę też e, sobie to zrobić. Pan Henry Colt, e, wagon numer pięć, tak, e, przedział numer dwa, miejsce numer jeden. Jedziesz z Znamiono, Znajmo, przepraszam, do Arnejo, czyli na koniec stawki. Jesteś tu. Dobra, pan Henry jest ogarnięty. Rozpieszczony syn bogaczy, proszę bardzo. Bogdan Gorak, wagon numer pięć, przedział numer trzy, miejsce numer jeden. Jedziesz z e, stacja Markusa Webera do Nikiticz. Czyli on zaraz będzie wysiadał, tak? Lubi luksus i konował? Serio? Ale mam dwa dowody na, na niego. Dobra, poszedł. I jeszcze mogę chyba o tym typiarzu. Tak, dokładnie tak. Vito Hoch. E, wagon numer pięć, przedział numer trzy, miejsce numer dwa, stacja Markusa Webera do Nikiticz i ty jesteś zainteresowany fotografią. Też na typiarza mam e, dwa zgłoszenia. Dobra, e, charakteru wysłany, ale mogę jeszcze wykroczenie dać na e, tutaj nie tego, tylko tego tutaj gościa, obywatel Tobias Milik mi chyba nie będzie już potrzebny. Chyba. Ale nie, na razie, na razie się wstrzymam, bo muszę zobaczyć. E, dobra, jesteśmy tu. E, Wacław, dobra, to jeszcze mamy trochę czasu, także na spokojnie. E, czy mogę kota nakarmić? Nie, nie mogę kota nakarmić, ten niczego nie potrzebuje. E, muszę ogarnąć tych kurde chłopów, nie? Albo się ich po prostu pozbyć e, w ten sposób, że po prostu trzy zgłoszenia znajdę, mogę im rybę podrzucić, bo mam tu i tu dwa, ale nie wiem, co będzie lepsze. Dobra, e, ja sobie zatrzymam grę, bo mamy tak, awans, e, listy ministerstwa, kot, dwie godziny mamy na pozbycie się kota, czyli sugeruję, że za dwie godziny będziemy przekraczać granicę. Mam jeszcze tą cewkę, list aktywistki, a tu mi się coś za... To, to nie. E, dobra, czyli żeby dostać informację o tej gazecie, muszę wyeliminować albo jednego gościa, albo drugiego i o niej to e, powiedzieć. Dobra, mamy dwa dni na tych rozrabiaków, także tak. Wypuść rozrabiaków zgodnie z prawem, czyli muszę ich podkablować. E, kobieta, no tamta się nie chce zgodzić, nie wiem dlaczego. Mogę im dać narkotyki albo alkohol, ale to e, wiąże się z tym, że stracę autorytet.
W zestawie przetrwania brakuje mi zapalniczka, ale jeszcze chcę tutaj zobaczyć. Za pozbycie się Colta i Berkinsa dostaję taką samą nagrodę, także nie wiem, co jest najlepsze. Tutaj mam pięćset autorytetu za zapalniczkę. Jak się pozbędę tych typiarzy, to zyskam pięć tysięcy, kobieta tysiąc, narkotyki tysiąc, stracę tysiąc i zyskam tysiąc. Tu mam też tysiąc. A jak wyrzucę tych typiarzy zgodnie z prawem, to dostanę aż trzy tysiące. How nice, how nice. Dobra, to są takie poboczne questy, także e, myślę, że to mi się nie będzie opłacało, także plan na następny odcinek jest następujący. Podrzucić rybkę do tych typiarzy z wagonu e, piątego przedziału pierwszego, drugiego i e, złożyć trzy wykroczenia, listy z pogróżkami, żeby ich e, z prawem wygonili z tego przedziału. E, to mi się najbędzie bardziej e, zyskało. Jeżeli chodzi o tego Colta, czy Walta, czy Disneylanda, to jeszcze nie wiem, co z nim zrobię, ale wiem jedno, moi drodzy, ten odcinek się kończy, był naprawdę bardzo ciekawy moim zdaniem. Dziękuję ślicznie za oglądanie, za komentowanie, za to, że jesteście, za to, że oglądacie i jest mi przyjemnie serduszkować wasze komentarze. Moi drodzy, ja będę już uciekał, także trzymajcie się i pa pa.